Halo, halo, dzień dobry. Witam na codzienniku u Zosi Golis. Dziś jest wtorek, yy, przepraszam, dzisiaj jest czwartek, siódmego września. I tradycyjnie przeczytam z książeczki Kocham Cię na każdy dzień Very Simon. siódmego września. Jedynym drogowskazem na naszych drogach jest miłość. Tylko ona wskazuje właściwy kierunek. I przeczytamy z małej książeczki Odważ się żyć odważnie. Musimy zaakceptować to, że każdemu z nas może się czasami coś nie udać, że każdy z nas może zostać zraniony. Ludzka słabość, wstyd, ryzyko pokochania kogoś, wszystko to potrafi człowieka przerazić. Sądzę, że najrozsądniej byłoby postępować według tej prostej zasady. Jeśli potrafisz przyjąć najgorsze, ryzykuj. Kochani, dziś chciałam porozmawiać z wami na temat takiej, no myślę, że ciekawej rzeczy. Stres i frustracja. Takie same uczucia, czy jednak inne? Jak wy sądzicie? Każdy z nas poczuł albo stres, albo frustrację. Każdy z nas nieraz w, ży- w życiu, jeśli istnieje ktoś, kto ich nigdy nie poczuł, hmm, jest szczęściarzem, ale i ewenementem. Ja osobiście nie znam ludzi, którzy by nie poczuli czy stresu, czy frustracji. Są to takie dwa silne uczucia, które dotyczą nas wszystkich. Są bowiem naturalną taką i nieuniknioną częścią naszego życia. Wyjaśnijmy może najpierw, hmm, czym różnią się te dwa słowa. Stres na przykład jest stanem wzmożonego napięcia nerwowego, wynikającego na przykład z działania różnych bodźców, często od nas, od nas niezależnej. Hmm. Bodźce te mogą mobilizować do działania albo prowadzić nas do stałego napięcia. Ja już kiedyś mówiłam, do takiego napięcia, że nawet nie czujesz, że jesteś napięty czy napięta. I w efekcie występują zaburzenia o charakterze nerwowym. Najważniejszą informacją powinien być tutaj fakt, że nie istnieje obiektywna siła bodźca. Bardzo duży zależy od naszej oceny. Każdy z nas tak naprawdę ma bowiem inne przekonania, inne doświadczenia i inne sytuacje wywołują u nas stres, prawda? To właśnie od tej naszej własnej oceny zależy, jak dany bodziec zostanie zakwalifikowany jako albo zagrażający nam, albo też jako mobilizujący. Też tak może być. być. Weźmy przykład porażki na egzaminie. Dla jednych będzie to życiowa porażka. O matko, pokładali w tym całe nadzieje i to tragedia. A dla innych szansa na lepsze przyswojenie materiału, na nowe podejście, a więc i nowe doświadczenie. Okazuje się, że dzięki każdemu doświadczeniu czegoś się uczymy, wyciągamy wnioski i wówczas staramy się więcej tego samego błędu najzwyczajniej w świecie nie popełniać. Ja powiem na, na przykład tak, że miałam taką sytuację. Witajcie, witajcie kochani. Witam Grażynkę, witam Elżunię, Elżbieta Kraśnicka. Ja na przykład miałam taką sytuację, <clears throat> że miałam pożar. W sześć minut poszedł mój dorobek życia.
Nie jest to przyjemne. Zostajesz w pewnym momencie na minus zero. I co się takiego dzieje? Jeżeli jesteś bardzo przywiązany czy przywiązana do materii, no to jest bardzo frustrujące, stresujące. To jest, jeżeli ktoś jest <clears throat> bardzo przywiązany do tej materii, o, widzę, że się już witacie. Witaj Madziu, Grażynka już pisze, witaj Madziu, moja kochana paczka zaczyna się witać. Paczka Zosi, jeszcze naszych e, mężczyzn brak, Krzyż, Krzysztofów. Pewnie zaraz do nas dołączą. I wiecie, o czym chciałam powiedzieć? O tym, że nie jestem przywiązana do materii. Moja świętej pamięci ciocia tygodniami bolało, jak coś zgubiło albo jej zginęło. Ja nie wiem, czy ja mam ten dar od Stwórcy, czy ja po prostu taka jestem. To nie jest tak, że to było dla mnie obojętne. Nie, ale nie katuję się czymś. Jak coś zgubię, czy mi ukradną, czy coś tam, rzadko się to zdarza, albo gdzieś coś, to ja przechodzę stosunkowo szybko, jak to się mówi, do porządku dziennego nad tym, nie? I wtedy jest mi po prostu lżej. I wtedy nie idzie to w chorobę. A jak mamy przywiązanie i ubolewamy nad tą stratą i ciągle o tym opowiadamy każdemu, ojejku, jak to strasznie się nam stało i w ogóle, no to właśnie tak to się dzieje. Kochani, to żeby nie było dużo ględzenia na jakichś naukowych wywodów, to Grażynka była pierwsza i tradycji staje się zadość, przesłanie dobrostanu dla Grażynki Gora. Nieskończone dobro płynie do mnie, nieskończoną liczbą dróg. Chciałam Wam powiedzieć, że Grażynka będzie prelegentką na naszym festiwalu, a festiwal idzie już bardzo dużymi krokami. Już dopinam pewne rzeczy, już nie ma mo- możliwości zakupienia na przykład y, na miejscu obiadu, ponieważ restauracja ma pewną <laughs> pojemność. My aż trzy sale zajmujemy, a więc królujemy w tym hotelu pałacu. Grażynka pisze wdzięczność, Zosiu, miło mi, mi również. I słowa mocy, Grażynko, dla Ciebie. Moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej ją słyszę i coraz bardziej jej ufam. Super! I, i lumi, i inspiracja dla Grażynki.
Twoje powołanie sprowadza się do tego, by dowiedzieć się, jakich działań oczekuje od ciebie twoja dusza i wykonać je. I przesłanie anielskie dla Grażynki. Co tam aniołki idą do Grażynki? Anioł stróż młodzieńczej miłości. Jego przesłanie brzmi: przyjmuję miłość z wdzięcznością. Jestem otwarty na jej piękno, a jej piękno czyni mnie pełnym. I teraz Elżbieta Kraśnicka dla naszej Elżuni. Proszę bardzo, przesłanie dobrostanu. Promieniuję spokojem i mądrością. Wypełnia mnie miłość i dzielę się nią ze światem. I słowa mocy. Ela pisze, mam nadzieję się z wami spotkać na żywo, bo ja z Legnicy. No Ela, jak ty byś do Bolesławca pół godziny pociągiem nie przyjechała albo samochodem, to już nie wiem. To jest pociągiem pół godziny. Po, pociągi jeżdżą z Wrocławia przez Legnicę do Bolesławca prawie co godzinę. Oj, Ela, jak cię tam nie będzie z nami, to nam będzie smutno. Przez słowa mocy dla Eli, całkowite i bezwarunkowe przebaczenie czyni mnie wolną. I przesłanie dla naszej Eli. Wszystko, co robię, jest dobre. I przesłanie anielskie. E, e, Madzia pisze, dla mnie, Zosiu, przesłanie dobrostanu poproszę i słowa mocy tylko. Dobrze, tylko na razie dokończę dla naszej Elżuni. A, przesłanie anielskie dla ciebie, Elżuniu. Anioł przebaczenia, już po raz drugi to słowo się przewija, a więc coś tam zalega u ciebie, słonko. I trzeba po prostu to puścić. Jego przesłanie brzmi: postanawiam przebaczyć wszystkim, którzy w przeszłości mnie zranili. I dla naszej Madzi przesłanie dobrostanu. Daję sobie czas i przestrzeń na uznanie moich uczuć. Płynie do mnie światło oczyszczenia i uzdrowienia. I słowa mocy.
Szanuję wybory innych ludzi i pozwalam im być takimi, jakimi są. To dla Madzi z Anglii. Są nasi panowie, są, są. Jest Andrzej K. i muzykalny leniwiec, drugi Andrzej. I Andrzej już pisze, Grażyna Gora hejka, już paczka Zosi się wita, już się y, męska energia przyszła, zrobił się ruch fajny. Madzia pisze, cudny Zosiu, przesłanie przyjmuję z miłością, a ja ofiaruję z wdzięcznością. A więc pierwszy Andrzej K. się zameldował, a więc dla ciebie przesłanie dobrostanu. Z zadowoleniem przyjmuję zmiany, które przynosi życie. Z wiekiem staję się coraz bardziej elastyczny. Wszystko służy mojemu najwyższemu dobro, dobru. Grażynka pisze, y, muzykalny leniwiec, witaj kochany, a to wy się chyba znacie, a wy, a wy tutaj po cichaczu się znacie. Słowo mocy dla Andrzeja K. Kontroluję to, czym jestem. Kontroluję swoje myśli i emocje. Czuję i kocham siebie. I przesłanie e, inspiracji Ewy Folej dla Andrzeja K. Andrzeja od róż. O! Przeszłość minęła, przyszłości jeszcze nie ma. To jest jedyna ważna chwila. I przesłanie anielskie dla naszego Andrzeja. Anioł Książę Północy. I jego przesłanie brzmi: czczę swoją niepowtarzalność z radością i wdzięcznością. Co wy tutaj piszecie? Madzia pisze, że dziękuję. Tak, tak, cały czas pracuję. A nie, Ela pisze, dziękuję Zosiu, tak, tak, cały czas pracuję. Grażynka pisze właśnie, muzykalny leniwiec, witaj kochany. Wdzięczność dla ciebie Zosiu. Elżunia pisze z Legnicy i Andrzej, muzykalny leniwiec, pisze, serdeczne pozdrowienia dla wszystkich pani Zosi, a pani cudowną energię. Grażyna Gora, jesteś kochana. No proszę. Ela, Elżunia pisze, muzykalny leniwiec i Elżunia Andrzej i witacie, ale fajnie, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dziękuję wam, że, że tak fajnie się witacie, że już tak fajnie. No, nie zawsze mogę być na żywo i fajnie jak jestem, bo ja bardzo lubię być na żywo, wymieniamy się energią i, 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 i cudowna atmosfera jest, prawda? A więc teraz Wyciągam przesłanie dobrostanu dla nas. Nie, wyciągnę, dla, to jest dla Zosi Golis, ale zamieszam, żeby nie było, żebyście nie myśleli, że jestem, że y, y, dla siebie coś <laughs> podłożyłam. I teraz jest y, serdeczności, to zaszczyt tutaj być, wzajemne serdeczności. Bardzo mi miło, Andrzeju. Więc teraz dla Zosi Golis przesłania. Uwaga, uwaga. Moje życie jest wypełnione wszelkim pięknem i bogactwem. Dobre rzeczy przychodzą do mnie często i bez wysiłku. I słowa mocy dla Zosi Golis? A co? Pokonuję wszelkie przeszkody. Mam siłę i boskie wsparcie. To prawda. Tą siłę i boskie wsparcie czuję cały czas. To takie piękne uczucie. Świat jest moim przyjaznym domem. I przesłanie anielskie dla Zosi Golis. Anioł stróż zdrowia, o Zosiu, moje postawy wobec samego siebie są pełne miłości, piękna i akceptacji. Super, ale coś tutaj jak anioł zdrowia to Zosiu. Grażynka pisze, Zosiu, tutaj mamy taką ciepłą, energetyczną przytulankę, dziękuję nam wszystkim, kochani. To prawda, Grażynka, to jest takie miejsce, jak to pięknie nazwałaś, przytulanki, że ten mój kanał jest taką przytulanką. Tak, fajnie. Zauważcie, że u nas nie ma, y, mm, jak ich nazwać, <laughs> kretów, czy jak to, ja nawet nie wiem, jak to niektórzy tam y, piszą na innych kanałach, parcie na szkło, ja nawet nie rozumiem, co to znaczy tak naprawdę, y, powiem wam. I, i gdzieś tak, no, tak się szczęśliwie składa, że nie ma y, takich istot, które by chciały nam dokuczać. I bardzo się cieszę, że możemy sobie pobyć te pół godziny w tej takiej pięknej atmosferze. Andrzej pisze do Grażynki: Grażyna Gora, energetyczna przytulanka. Jakie piękne słowa rezonują ze mną. Wzruszyłem się tutaj, jest tak pięknie. Uśmiecham się, Andrzej pisze. I ja was tulę, kochani, dziękuję, pisze Grażynka. Muzykalny leniwiec pisze, Swój na swojego <laughs> trafi, tak jak ja, serdecznie do serca. No a cudnie, słuchajcie, tak piękna energia płynie, tak piękna energia jest wśród nas. Ja już wam mówiłam, że ja jak, żebym, nie wiem, jak była zmęczona, no jestem zmęczona trochę, nie ukrywam, ponieważ event, który organizuję siódmego ósmego października, no organizuję sama. Wszystkie te zadania, listy, bilety list, bilety obiadów, sobota, niedziela, listy prelegentów, <clears throat> wykładów, zorganizować, zakwaterować hotel, bo ja mam do dyspozycji i ja tych ludzi <clears throat> rozmieszczam jakby w tych pokojach. I jeszcze wieczorek taneczny, ten nasz cudowny, no ale ten wieczorek pewnie da mi tą nagrodę za to wszystko. Bardzo lubię te nasze wieczorki, bo my się wtedy integrujemy. Też wtedy jest taka fajna energia, mimo że jesteśmy zmęczeni, ale jednak to wszystko jest takie cudowne. Czekam już na ten moment. Dziubie wstaję wcześnie rano, wiecie, z, z tych kont wpłat, ludzie wpłacają kwotę, piszą za co, no i trzeba podopisywać na różne listy i powiem wam, kochani, to jest bardzo ciężka praca. Praca organizatora jest bardzo ciężką pracą. Naprawdę, a jeszcze sama taki event dwudniowy, gdzie przybędą ludzie i z Niemiec, i, i, i z różnych części też świata, i Polski. Ale powiem wam, że warto. Ludzie piszą, z Krakowa jedzie na jeden dzień. Ja mówię, na jeden dzień to może chociaż na dwa, to tak daleko. Ale przecież pani dobrze wie, co to jest być tą chwilę z wami. Ludzie jadą wymienić energię, to co my teraz tu robimy. To, co my teraz tu robimy. Wymieniamy pozytywną energię. My jest tutaj, będąc na wizji, my się rozumiemy bez słów. My wiemy, o czym mówimy. I na tym spotkaniu będą tacy ludzie, którzy będą właśnie mogli sobie o wszystkim porozmawiać i nikt nie będzie na nich patrzył, że są foliowcami, czy to teorie spiskowe, czy jeszcze nie wiem co. Andrzej pisze, wysyłam sok z rokitnika dla Zosi na wzmocnienie. O, super, super, bardzo, wielka wdzięczność. Wielka wdzięczność. Grażynka pisze, Zosiu, jesteś cudownym organizatorem i moc z tobą w pełnej obfitości wszystkiego. No tak, ja ten dar to muszę przyznać, że dostałam od y, Stwórcy. Mam dar organizacji. Rzeczywiście idzie to w mig, szybko.
ale dużym nakładem pracy. No możecie sobie wyobrazić, o wszystkich zadbać, zadbać o prelegentów, przecież przyjadą z różnych stron. Przyjedzie Marek, Ania Taran, wiecie, ich tak często się na eventach nie spotyka. To są ludzie, którym z nimi mi jest bardzo blisko i bardzo rezonuję z nimi. Są to ludzie, którzy tak żyją, jak mówią. Dlatego bardzo blisko mi z nimi byłam w czerwcu na warsztatach z nimi, więc przyjadą do nas. Tak jak już mówiłam, czekam na odpowiedź pana Bernatowicza. Powie, napisał mi, że odpowie mi do jutra, ponieważ ma inny event, jest taki, wiecie, rozdarty trochę, no potrzebuje podjąć taką trudną decyzję, bo i jeden, i drugi. Nawet nasz Zygi w rozmowie ze mną mówi, że to ja już oddam swój czas dla pana Bernatowicza, żeby przyjechał. Także czy każdy prelegent jest ważny. Tylko ja byłam w Łodzi z panem Bernatowiczem, on bardzo chętnie odpowiada na różne pytania, ludzie chętnie go wypytują, no ma ogrom wiedzy, wielkiego serca i ten piękny, magiczny głos. Madzia pisze, Zosiu, podziwiam bardzo, super robota, dziękuję bardzo. Andrzej pisze, niech piękno i cudowna energia płynie dalej, niech płynie. Grażynka pisze, tak Elżbietko, w pełnej obfitości dla każdego i dla nas wszystkich razem i niech ta energia płynie. Elżunia pisze, tak właśnie Grażynko. I Grażynka wysyła serduszka. No wiecie, to, to jest piękne, to jest piękne, taki aktywny ten czat jest, tak fajne, takie fajne popłynęły przesłania dla was, popłynęły też dla mnie i mm, pięknie i szybko mija ten czas. Więc ja, jeżeli już tam dopnę ten event, bo, bo to jest dużo pracy jeszcze, w sobotę mam galę. Część z was wie, a część może nie. Otóż dziewiątego jadę do Czech i będę miała swoje pięć minut. Wyjdę na scenę, na tej scenie będzie na dużej ścianie moje nazwisko, moje motto, a ja będę w pięknej galowej długiej sukni. To jest suknia tak naprawdę tylko galowa, bo później jest kolacja, tańce, to muszę wziąć na przebranie, bo w tej galowej to się tylko, wiecie, wychodzi raz w życiu, a może to dopiero początek tych razów. Nie wiadomo. Bo wiecie, w moim wieku jak takie coś się przydarza, to, to już jest wyróżnienie.
Także jestem bardzo szczęśliwa, że doczekałam tego momentu. Mam już yy, suknię, wszystko jest nowe. Wszystko jest nowe, wszystko jest, wiecie, takie, takie fajne i trzymajcie kciuki. Tam będą ćwicze-, będzie godzina przed ćwiczeniem wchodzenia na scenę, co by się nie popotykać o, o te sukienki. Także no cieszę się, jest to dla mnie też wzruszające. Oczywiście to wyróżnienie jest za pracę. To nie jest tak, że ktoś sobie upatrzył i coś tam wyróżnia. Nie, ja ciężko na to pracowałam, nie ukrywam. Ale warto było. Grażynka pisze, Zosiu, już cię widzę. Cudowną, uśmiechniętą, spełnioną. Dziękuję bardzo, dziękuję. Także tak, no, no mam trochę bogato, bo byłam też i, i u doktor Dąbrowskiej na oczyszczaniu, yy, ponieważ nie mogłam yy, sukienki <laughs> dopiąć i to był dla mnie, to było dla mnie jedyne miejsce znane, pewne, że, że będę mogła o te trzy centymetry dopiąć tą sukienkę, którą zamówiłam przez internet. Także yy, udało się wszystko. Madzia pisze, wspaniałej zabawy, Zosiu, i cudownych chwil w doborowym towarzystwie. Gratulacje, Zosiu. Tak, no rzeczywiście będę w doborowym towarzystwie i będę mieszkała w hotelu, no chyba y, najdroższym w Żlinie, ale blisko do miejsca, gdzie się dzieją te, y, ten event, gdzie się dzieje. Po prostu y, tam było miejsce i, i w takim hotelu będę. Ela pisze, no to piękna nagroda zapewne za pracę i to, co sobie wymarzyłaś. Nie wiem, wiecie co, czy wymarzyłam, ja po prostu, po prostu to robię. A te nagrody za, jak masz serce otwarte i robisz prawdziwie, to one przychodzą same. Także dzielę się z wami też moją radością, że, że, że czeka mnie już pojutrze ten wyjazd i później jeszcze na koniec września, później w grudniu, tak jakby wiecie, trochę świat się dla mnie otworzył, inni ludzie, a, a wszystko to, że podążam tą drogą rozwoju, że spotykam takich ludzi jak wy i takich innych ludzi, tych wszystkich cudownych ludzi, z którymi prowadzę audycje, tak jak z Grażynką prowadziłam również audycje i o cyferkach, i o kolorach, i, i nie, Moja droga budzenia, Grażynka także była. Będzie u mnie Dagmara z Arizony, będzie u mnie jeszcze w piątek, nie wiem kiedy dam premierę, Joasia Pilatowicz, będzie u mnie Kasia z Rybnika, z naszego projektu też. Także wiecie, mam takich bardzo cudownych ludzi, też zmieniają się ludzie wokół mnie i tak myślę sobie, że to jest naturalne, że to jak my wzrastamy, wibrujemy pewną energią, to zasada rezonansu jest naturalną rzeczą, że jedni odchodzą, drudzy przychodzą. I tych zmian Wam też życzę, bo to czas zmian. Niebawem nagram audycję z Anią Głowacz. Niech popatrzy, poproszę w przestrzeń, zadam pytania, żebyśmy dowiedzieli się znowu trochę ciekawych rzeczy. Ściskam Was mocno, utulam. Wielka wdzięczność, że byliście ze mną i do następnego razu. Papa, kochani. Pa.